Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przy cukiniach odpowiem na nurtujące Was pytanie, czy moje cukinie zaatakowała jakaś choroba, ponieważ mają takie oto plamy na liściach. Spójrzcie, tutaj na pierwszych liściach nic nie ma, tutaj też, na takich młodych już pojawiają się plamki. I wiele osób mnie się pyta, czy to nie jest przypadkiem atak mączniaka rzekomego, czy prawdziwego. Takie same pytania dostawałem w zeszłym roku, dlatego w tym postanowiłem to wyjaśnić. I powiem Wam tak, spójrzcie, tutaj jest to samo. Na tym liściu nie ma żadnych plam, tutaj już się pojawiają. Tam są jeszcze większe, tam są jeszcze większe. I to nie jest żadna choroba. To jest po prostu odmiana. Ona jak dostaje już liście właściwe, zaczyna intensywnie rosnąć. Pojawiają się takie białe przebarwienia na liściach. Nie jest to atak mączniaka rzekomego, czy też prawdziwego. Ta odmiana po prostu ma takie plamki na liściach. Od razu mówię, to jest odmiana Astra Polka. To jest po prostu naturalne. Spójrzcie, pod spodem liści. Gdyby to była choroba, pod spodem liści też by były widoczne zmiany. A tutaj się nic nie dzieje. Widać, że liście są w doskonałej kondycji, nie ma żadnych przebarwień od spodu. Tak więc to jest, mogę Was uspokoić, jeśli Wy macie akurat Astrę Polkę i na liściach pojawiają się przebarwienia, to jest naturalne. Ta cukinia tak ma, ta odmiana, i nie musicie się nic martwić. Nie wiem, jak jest z innymi odmianami, ponieważ innych odmian cukinii ja rzadko kiedy siałem i uprawiałem. No ale jeśli widzicie, że przykładowo na wszystkich liściach waszych cukinii, jeśli macie jeden rodzaj, pojawiają się w miarę regularne te plamy, to nie są takie pojedyncze plamki. Spód liścia też nie jest zaatakowany w żaden sposób, nie ma żadnych zmian, tak więc nie musicie się martwić. Najprawdopodobniej nie będzie to atak żadnej choroby, tylko po prostu cecha gatunkowa, cecha odmiany. Jeśli jednak wasze obawy się potwierdzą i macie mączniaka już na cukiniach, wykonajcie jeden oprysk środkiem. To już wasza sprawa, czy ekologicznym, czy sztucznym, to nie wypowiadam się, ponieważ pod każdym takim filmem jest zagorzała dyskusja. Jedni walczą z drugimi. Decyzję pozostawiam wam. Co ja zrobię, to oczywiście wiecie. W chemię staram się nie iść, no ale to decyzja należy do każdego.
Jak widzicie, u mnie cukinie też już zaczynają wypuszczać pąki kwiatowe. Tak więc nie jest źle. Gdyby cukinia była rzeczywiście bardzo chora, ona też by nie zaczynała wypuszczać pąków kwiatowych, tylko by się skupiła na ratowaniu po prostu siebie, rośliny. A tak tutaj mamy bardzo ładny przyrost. No tak jak mówię, najważniejsze to sprawdzić po prostu spód liścia, czy od spodu też się nic nie dzieje. Jeśli się tam nic nie dzieje, to po prostu jest wszystko dobre. Co możecie zrobić? Tak jak widzicie, polałem zimną wodą kiedyś przez przypadek. No i liść obumiera. A więc takiego delikwenta od razu usuwamy. To też nie jest jakaś choroba, po prostu musiał być kiedyś czymś zimnym oblany i liść zasycha. A więc nie przedłużając, jeśli ten film był dla Was pomocny, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.